Siemano. Zaraz pokażę Wam, jak zrobiłem strefę pomiarową ladera. Słyszałem, że niektórzy mają z tym problem, więc stwierdziłem, że nagram. Podrzucę oczywiście kod tuningu do samochodu, który zrobiłem, ale najpierw zanim to zobaczysz, daj lajka, zaznacz subika, najlepiej z dzwoneczkiem, co by Cię inne filmy nie ominęły. A teraz zaczynamy. Więc tak, musimy zrobić strefę pomiarową i uzyskać prędkość 141,6 km. To musi być samochód klasy A, dowolny. Po dwóch próbach postanowiłem wybrać Audi TTS z 2015 roku, a kod tuningu właśnie Wam się wyświetla na ekranie. I to był pierwszy przejazd, jaki zrobiłem tym samochodem i od razu się udało, z małym zapasem. Więc myślę, że jak mi się udało, to Wam na pewno się uda, bez najmniejszego problemu. No i 2 km więcej niż powinno być. Cel zaliczony. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.